Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. E, kontynuujemy nasze przygody. Mm, na początku chciałbym zdobyć bardzo fajną rzecz. E, tą fajną rzeczą jest, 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 jest smocza zguba, e, którą znajdziemy gdzieś e, w pobliżu. Chyba za daleko, za daleko poszedłem. E, muszę się troszkę wrócić i to nie będzie takie łatwe zadanie, ponieważ, em, ponieważ tego mm, miecza pilnują szkielety oraz wojownicy cienia. A to są naprawdę bardzo groźni przeciwnicy, więc naprawdę będziemy musieli bardzo, ale to bardzo uważać. E, Okej, kretoszczurki na początek, dziękuję bardzo. Mm, Okej, zapiszemy grę, bo już jesteśmy koło tego, koło tej smoczej zguby, ale nie będzie łatwo, tak naprawdę. Okej, dwa szkielety na początek. Eee, jak widać, z, o, z, no, obrażenia mogą zadać, więc musimy naprawdę uważać, kurde, nie skupia się mi na jednym. Dobra, dostał. Mamy kolejny poziom. Yeah! Okej, leżysz. Eee, no jest, jest jeden problem, ponieważ... Ponieważ, ponieważ, ponieważ teraz będziemy mieć do czynienia z tymi e, obwiesiami, mm, czyli z wojownikami cienia. <clears throat> Więc sobie... A, zapisałem grę, dobra. Mm, no więc będziemy musieli naprawdę uważać. U, na początku szkielet, dobra. Nie damy mu się trafić. To jest bardzo ważna sprawa, ponieważ co dopiero się uleczyliśmy. Mhm. Nawet ci nie da mnie zaatakować. Obwiesił jeden. Eee, dobra, zapiszemy grę, no i teraz będziemy mieć do czynienia z tymi wojownikami cienia. O, już jednego widać. O, jeden do mnie podszedł, dobra, pojedynczo, pojedynczo, pojedynczo zapraszam. Mm, wiecie, pojedynczo w sumie możemy sobie dać radę. O, ale mi pierdzielnął, widzieliście to? O tym właśnie mówiłem. <clears throat> Mogą robić nawet podwójne e, ciosy. Ale może być ciekawie. Poproszę obrażenia z błyskawicami. Uuu, u, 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 właśnie o to chodziło. Tylko że tak naprawdę też mogę zginąć. Poczekajcie, zapiszę, zapiszę sobie tą grę. Uuu, kurde, źle to zrobiłem. Mm, dobra, pomyłka to była. E, ponieważ e, nie wcisnąłem lewego, lewej przyciski myszy. E, I po prostu mi się cofnął do tyłu.
Dobra, idzie pięknie. Kurwa! Eee. O, mogą być problemy, ale ja nie odpuszczę, ponieważ jest bardzo dobre doświadczenie. Znaczy, można sporo doświadczenia zdobyć właśnie tu. <gasps> Ludzie, prawie! Ja wolę tutaj zapisać grę. Nie ma takiej... Może się udać. Jest! Ale czterysta doświadczenia? Myślałem, że będzie troszkę więcej. Mm, e, Okej, tru-, trudno. Eee, zdobyliśmy miecz dwuręczny. Eee, miecz dwuręczny, który jest właśnie tutaj. Mm, no, powiem wam szczerze, że mieczyk jest bardzo, bardzo dobry. E, tylko tak naprawdę teraz z tym wojownikiem, z którym będziemy mieć do czynienia za chwileczkę, e, z nim walczyć nie będę. Dlaczego? Dlatego, że mm, bardzo potrzebne mi są mikstury. Mm, no i one mi się powoli po prostu kończą. <clears throat> Dobra, lecimy dalej. Tylko będę musiał go, będę musiał jakoś olać tego tutaj strażniczka. E, pobawię się z nim w berka. Okej. Dobra, bierzemy smoczą zgubę, pięknie. No i bierzemy wszystko. Jak widać, ten koleś się zablokował, więc nic nam raczej nie zrobi. Mm. Dobra ludzie, uciekamy. Haha. Ten plan był bardzo, bardzo dobry, a raczej zajebisty. Dobra, miejmy nadzieję, że nas nie goni. Mm, a my lecimy sobie do Zurisa i kupimy sobie parę fajnych przedmiotów. E, tymi przedmiotami są przede wszystkim... A raczej parę fajnych rzeczy. E, przede wszystkim mikstury. To mi się bardzo, bardzo przyda. Em, mm, poczekajcie, się tam tepnę tylko. Cyk, cyk, cyk. <clears throat> Wydaje mi się, że rozpocznę sobie czwarty rozdział. E, dlaczego? Dlatego, że... Znaczy, udam się do Górniczej Doliny i potem się cofnę. E, dlatego, że gdy rozpoczniemy czwarty rozdział, to... Mm, będziemy mogli na nowo kupić surową stal właśnie w Khorinis oraz, oraz u Benneta. E, więc ja tak właśnie zrobię, e, ale na początek wolałbym kupić jakieś mikstury, mm, ponieważ mam zamiar walczyć z tymi głupimi orkami, którzy tam chronią e, tą przełęcz.
Ale Beliar nie znosił widoku światła i niszczył wszystko, co Innos.
<clears throat> Dlatego to będzie bardzo ciekawe. Chociaż wątpię, że sobie z nimi dam radę, bo tam jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. I jeszcze ci szamani, wow. <clears throat> Ale to już zrobię, kiedy sobie, kiedy sobie kupię te mikstury, o których tak mówię. <clears throat> Pokaż mi swoje towary. Okej, co ty tutaj masz? Eee...
O, masz eliksir siły. Eee...
Słyszałam co innego.
Kupić... Kupić, kupić, kupić...
Przecież okropne.
Kupię. Okej. I coś jeszcze? Na razie nie. Hmm. O, właśnie, mikstury powinien mieć Ignas, kurde, zapomniałem o nim. E, to jest ten koleś, który mm, znajduje się koło tego Carlosa, koło tego e, kowala. E, w, czy on, on się znajduje w porcie. Tak, ta część to jest port. Ludzie. Dobra. Aha, i jeszcze pójdę sobie w kimono, u, powiedzmy u Lechmara, e, ponieważ jak widać e, mamy małą część życia.
Mój mąż uważa inaczej.
Mhm, mhm. Tylko kupię tyle rzeczy, ile mogę na początek, ale mikstur naprawdę będziemy potrzebować bardzo, bardzo duże. Dużo. Po pierwsze orki, po drugie smoki. Ach, droga do tych smoków. Hmm. Pokaż mi swoje towary.
Pokaż.
Eee, pełna życia. Ja tego nie chcę. To mi się zbytnio... No przyda mi się, ale to jest za drogie, ludzie. To jest naprawdę bardzo, bardzo drogie. Mm. Dobra, kupię parę tych mikstur. Czemu nie? Okej. Eee, no i co ja mam zamiar zrobić? Mam zamiar sprzedać parę gratów, ale to już zrobię sobie... W sumie tutaj. Czemu nie? Kurde, ile kasy już. Ha, ha, ha. Pyk, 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 pyk. Mm, magicznej kuszy nie sprzedamy, nie ma takiej opcji w ogóle. E, tej kuszy też nie. E, łuk jesionowy, a sprzedamy. I co mu jeszcze możemy sprzedać, ludzie? Możemy sprzedać na przykład e, te pierścionki, też mi się mu nie przydadzą. E, srebrny talerz, mm, złoty puchar, skrzyneczka, e, złote naczynie też sprzedamy. No i co jeszcze? No i co, i co, i co, i co, i co? No i to wszystko chyba. Skórę wilka. Hmm. Okej. Skóra dzika też. Yy, żądło. A, owcza skóra też. Yy, skóra cieniostwora też, to, to się mi w ogóle nie przyda. To też nie. Mm, oraz sprzedamy jeszcze bagienne ziele. Tak, bagienne ziele. E, ale to sprzeda sprzedamy kiedy indziej. Mm, przyzwanie demona. To mi się bardzo przyda do walki ze smokami, na przykład. E, ale co tu jeszcze? Chyba nic, dobra. On coś miał, on coś miał, on coś miał, on coś miał! Esencja many, nie! Nie!
Pokaż.
Towary! Co ty miałeś?
Kurde, ja myślałem, że on miał e, eliksir siły, a ja się spojrzałem na mój eliksir, więc to był lekki fail z mojej strony. E, dobra. Mm, idziemy w kimę, no i idziemy do e, przełęczy, aby rozpocząć czwarty rozdział. E, tak, miejmy nadzieję, miejmy na, mam nadzieję, że nie będę tego żałował. E, aha, właśnie, sprzedam mu jeszcze pierścionki, które mi w ogóle nie będą potrzebne. E, co ja ci mogę sprzedać, mój przyjacielu, drogi? Mm, powiedzmy, że zbroję strażnika kruka. E, nie, amulet szukającego ognika, to też nie, to mi się, to mi się może przydać. E, amulet ognia, niepotrzebny mi, ponieważ mam oko i nosa, więc bye bye. Mm, pierścień kapłana, jesteśmy, o, dobra, sprzedajemy. E, sprzedajemy. Pierścień wojownika, obrona przed bronią, sprzedajemy. Pierścień magii, sprzedajemy. Mhm. To sobie zostawimy na wszelki wypadek, ale to sprzedamy. Eee... O, to mu sprzedamy i to. Coś jeszcze? Chyba nie. Dobra, otworzymy te sakwy, które mamy w ekwipunku, bo troszkę się tego nazbierało, jak widać. O, cztery mieszki po sto sztuk złota. Także elegancko. Pyk. Pyk. Kurde, ile tego mam. Mm, dobra, i takim sposobem właśnie uzbieraliśmy sześć siedemset, sześć i pół, no, sześć siedemset dokładnie. Eee, I teraz chyba udamy się do przełęczy. Eee, mam pewien dylemat, ponieważ nie wiem czy... A, w sumie dobra. Eee, otóż udam się teraz do mm, Harada, e, po to, aby wyuczyć się wykuwać bronie lepsze, e, ponieważ potem mu te bronie sprzedamy i, dos- i dostaniemy bardzo dużo kasy.
Hej, ty! Da...
Mm.
No.
Porządny miecz, rubinowe ostrze. Tak.
To dość proste. Wtedy...
Mm, El Bastardo, tego już się raczej nie nauczymy. dziesięć, e, dziesięć, dziesięć, dziesięć punktów nauki mi się przyda, przydadzą jeszcze. E, ale wypijemy sobie eliksir. Dokładnie. E, mamy go tutaj. Okej. <clears throat> Zapisujemy grę, no i lecimy do przełęczy. Eee, gdzie jest ten cholerny...
Okej. Okay. Turbo the moment. Okej. Eee, chyba tutaj nikogo nie mam, e, kogo mogę zabić. O, są smocze zębacze. Za niedoświadczenia mm, dostajemy sporo, więc mogę sobie pozwolić na ten wyczyn, ale wolę z dala od tamtego poszukiwacza. O, jak widać, koleś też ma... Wow! Widzieliście to? Prawie by, by mnie zabił. Także trzeba uważać, okej. Mm, tamtego poszukiwacza też zabiję. I te topielce też. Tam jest! Leżeć! Haha! Okej, tam mamy kolejnego delikwenta, którego też zabiję. O, ale on mnie chyba też może zabić. Ojeju! Nie! Nie uda ci się! Okej, udało się jednak. Haha. Mm, okej, bierzemy wszystko, co miał. E, tylko jak się w ogóle e, brało wszystko na raz? Proszę, napiszcie mi w komentarzach, jak to się robiło. E, bo tylko tracę czas na tym. Kurde, nie wiem, kontrol? Alt?
Nie ma czego sądzić.
Altem! Okej. Dobra, już wiem. Haha. Mm, posąg Innosa. Dobra, na razie poczekajcie. Złożymy of ofiarę e, wysokości stówy. Dostaniemy jakąś tam premię. O Jezus, kolejne e, opętanie. Kurde, wszystkie już mm, miksturki zużyłem niestety. Hmm. No dobra, trudno. Idziemy zabić te... Te, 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 te topielce. E, obok był myśliwy. Widziałem go. Okej, zgiń. I tutaj mamy tego myśliwego. Ciekawe, co on tutaj robi. E, gdzieś tu stał. O, tu jest, okej.
Jak idzie polowanie?
Ostatnie zwierzę, które upolowałem, to był olbrzymi. Parę dni temu w okolicy pojawi... Zabija wszystko, co się ruszy.
Jak wygląda to niebezpieczne zwierzę?
Nie wiem dokładnie, nigdy go nie widziałem. Słyszałem tylko pochrząkiwanie i głośne sapanie, ale widziałem do... Zabija nawet wilki. Co więcej, jednemu z nich dosłownie odgryzło głowę.
No, trudno.
Ile mi zapłaci?
Jeśli ją zabijesz, jestem gotów oddać trzydzieści sztuk złota.
Ale jesteś biedny. O kurde.
Sk-
Aj, dobra. E, chodzi tutaj o chyba smoczego zębacza, którego już tam widzimy. E, dobra, użyję właśnie tej mikstury, no i spróbuję to bydle zabić. Mm, zobaczymy, jak to w ogóle pójdzie.
<clears throat> Okej, chodź tutaj. Pychający, sprychający smoczy zębacz. Yeah! O, jak widać, też obrażenia zadaje i to ostre. Mhm.
Niczego tu nie znajdę.
E, niczego tu nie znajdę. Trudno. Dobra, idziemy teraz do tego Gana i powie powiedzieć mu, że bestia została zabita.
Ta obrzydliwa bestia. A więc znowu będę... Proszę, oto obiecanie.
Tak, trzydzieści sztuk złota. Pff, chyba sobie jaja robisz, ale dobra, trudno. Eee, więc lecimy w końcu do tej kolonii, a raczej do tej przełęczy, bo chyba nigdy tam nie dotrzemy. Eee, he, pójdziemy sobie przez tą... Mm, przez ten wodospad. Pe, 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 pe. Mm, hmm, hmm. Okej. E, dobra, ale na początek nie pójdę tą stroną, tą prostą drogą. E, nie rzucę się od razu, od razu na tych orków. O kurde. Aha, to jest ten poszukiwacz, dobra. E, ponieważ nie rzucę się od razu, ponieważ nie mamy tak naprawdę dużo mikstur. <gasps> Ja pierdziu, widzieliście to? Oj, może być już ciekawiej. Mm, dobra, kontynuując. E, nie rzucę się od razu, ponieważ e, tak naprawdę sobie nie damy radę, nie, nie damy sobie rady. E, dlaczego? E, dlatego, że nie mamy dużo mikstur. E, kiedy rozpocznę czwarty rozdział, e, wchodząc do kolonii, to ja się cofnę z, powroce, z powrotem do Khorinis, po to, aby kupić sobie stal, mm, po to, aby... Mm, po to, aby kupić mikstury, no i dopiero potem się tutaj wrócę. <clears throat> Taki jest mój niecny plan. Hmm, hmm, tam na dole wilki jeszcze są. Ho! Ciekawe, że ich nie zabiłem. Hmm. <clears throat> Okej, dawaj, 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 czwarty rozdział chcę, la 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 i proszę państwa, czwarty rozdział. Za chwileczkę tylko się załaduje.